System powiadomień ruszył w marcu 2015 roku. Dzięki niemu mieszkańcy w szybki i prosty sposób informowani są o najważniejszych wydarzeniach czy spotkaniach. SMS-ami przesyłane są także informacje dla kierowców oraz ostrzeżenia meteorologiczne.
Chcielibyśmy zaprosić mieszkańców do kontaktu z nami i przypomnieć, jakie mają Państwo możliwości, aby być na bieżąco z informacjami z Urzędu Miasta. Przede wszystkim jest to strona internetowa miasta ustka.pl, gdzie zawsze bieżące informacje mogą Państwo znaleźć, ale zapraszamy także do korzystania z miejskiego systemu powiadamiania SMS. Jeśli ktoś z Państwa jeszcze tego nie zrobił, nie zapisał się do tego systemu, zapraszamy. Wysyłamy SMS-em krótkie informacje o najważniejszych sprawach, o konsultacjach, o tym, co jest dla Państwa ważne.
Do miejskiego systemu powiadamiania SMS zapisać można się wysyłając SMS-a o treści tak na numer 799 448 399. Wysłanie tego SMS-a jest jedynym kosztem, który musi ponieść użytkownik. Jest on zgodny z taryfą operatora. W przypadku posiadania pakietu darmowych SMS-ów nie ma żadnych kosztów. Z listy wypisać można się wysyłając SMS-a na ten sam numer, tym razem o treści nie. Po zapisaniu do subskrypcji wszystkie wiadomości odbierane przez użytkownika są całkowicie bezpłatne. Do systemu można także przyłączyć się za pośrednictwem strony www.ustka.pl lub odwiedzając Urząd Miasta. Ustecki Samorząd kontaktuje się także z mieszkańcami poprzez newsletter, który za pośrednictwem strony internetowej wysyłany jest minimum 2 razy w miesiącu. Kolejną formą komunikacji z mieszkańcami jest także magazyn Ustecki, emitowany w telewizji Słupskiej w internecie, a który ma premierę w każdą sobotę o godzinie 17:15. Ponadto informacje samorządowe zawarte są w Gońcu Usteckim i Głosie Ustki, a także publikowane są na stronach miasta w mediach społecznościowych.